Walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze naszej jednostki. Serdecznie witam przybyłych na dzisiejsze zebranie komendanta powiatowego P S P, młodszego brygadiera Sławomira Kaganka. Witam sekretarza Urzędu Miasta i Gminy Bronisława Poradisza, prezesa L K S Orzeł Krzysztofa Jędrzejowskiego, prezesa M Z W I K Andrzeja Urbańskiego, a nade wszystko serdecznie witam starostę powiatu Józefa Puchała. Burmistrz dotrze, jako że o piętnastej godzinie ma zebranie w Jasienicy. Sądzę, że go tam nie zatrzymają zbyt długo i z jakimś opóźnieniem dotrze do nas na dalsze obrady. Nie będzie dzisiaj przedstawiciela zarządu gminnego Związku O S P, pana Litwy, który był wytypowany, ponieważ tutaj szef go oddelegował do innej pilnej pracy. Witam druhny i druhów, członków honorowych wspierających i sympatyków. Po zapoznaniu się z, z listą obecności stwierdzam, że na stan sześćdziesiąt pięć członków czynnych i czterech członków honorowych, którzy zgodnie ze statutem mają prawo głosu. Obecnych jest czterdzieści trzech członków, co stanowi sześćdziesiąt dwa procent, a więc ilość znacznie przekraczającą próg pięćdziesiąt procent, a więc stwierdzam, że zebranie jest prawomocne. Przedstawię teraz porządek obrad. Otwarcie zebrania, wybór przewodniczącego zebrania, protokolanta oraz komisji uchwał i wniosków, przyjęcie porządku zebrania, sprawozdanie z działalności, sprawozdanie finansowe, sprawozdanie komisji rewizyjnej, przedstawienie projektu planu działalności, planu finansowego na rok bieżący, dyskusja, udzielenie absolutorium zarządowi za okres sprawozdawczy, przyjęcie planu działalności i planu finansowego jednostki, wolne wnioski, podjęcie uchwały, przyjęcie wniosków do realizacji i zakończenie zebrania, co jest zawsze najprzyjemniejszym punktem, sądzę.
Oddaję teraz pod głosowanie przedstawiony porządek obrad. Kto jest za przyjęciem proponowanego porządku? Proszę podnieść rękę. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie widzę, a więc stwierdzam, że proponowany porządek zebrania został przyjęty. Proponuję na przewodniczącego zebrania tradycyjnie druha Józefa Błahuta. Czy ktoś ma jakieś inne kandydatury na uwadze? Nie ma. Proszę o przegłosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Wstrzymał również nie widzę. Następnie wybierzemy protokolanta i proponuję druhnę Irenę Witak. Czy są jakieś inne kandydatury? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Również nie widzę. I pozostaje nam jeszcze wybór Komisji Uchwał i Wniosków. Proponuję druhnę Opydo Barbarę, Szklarza Krzysztofa i Szklarz Agnieszkę. Inne kandydatury? Nie widzę. Kto jest za tym składem? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Dziękuję bardzo i za te głosowania, które się odbyły, i proszę przewodniczącego zebrania o zajęcie miejsca za stołem prezydialnym i dalsze prowadzenie zebrania Komisji Uchwał i Wniosków, o przystąpienie do pracy.
Pięknie dziękuję. W takim układzie bardzo proszę prezesa jednostki Edwarda Łapę o przedstawienie sprawozdania z działalności i sprawozdania finansowego jednostki.
Dotarł do nas przedstawiciel Gazety Myślenickiej, pan Rysiu Sobkowicz, który tradycyjnie obsługuje zebrania strażackie. Serdecznie go witamy.
Sprawozdanie z działalności O S P Dolne Przedmieście za rok dwa tysiące dwunasty. Szanowni zebrani, rok dwa tysiące dwunasty na długo zapisze się w naszej pamięci. Był to bowiem rok, w którym uroczyście obchodziliśmy studwudziestopięciolecie powstania naszej jednostki. Dlatego też pierwsze pięć miesięcy roku działalność zarządu przy licznym udziale druhów naszej jednostki skupiała się na zorganizowaniu tej uroczystości. Podejmowane w tym zakresie działania dotyczą, dotyczyły przygotowania organizacyjnego uroczystości oraz dostosowania obiektu strażnicy i jej otoczenia do jej przeprowadzenia. W tym celu całkowicie zmieniono aranżację skweru od ulicy do wejścia budynku, wykonano niwelację terenu, usunięto stare krzewy. Pracę tę wykonał Radek Szymski, który obciążył jednostkę jedynie kosztami drzew i krzewów i pozostałego materiału, a robociznę w kwocie trzy tysiące dwieście złotych podarował jako czyn społeczny, za co składamy mu serdeczne podziękowanie. Nie widzę Radka, mimo że go zapraszałem, ale jest ojciec, proszę przekazać podziękowanie. Wymieniono boazerię na korytarzach, drzwi wejściową na, wejściowe na główną salę, zmodernizowano ogrzewanie na, w tej części, gdzie znajduje się główna sala. Uroczystość sto dwudziestopięciolecia odbyła się w dniu ósmego maja dwa tysiące dwunastego roku. Zaszczycili ją swoją obecnością minister sprawiedliwości Jarosław Gowin, posłowie Marek Łatas i Joanna Bobowska, senator siódmej kadencji Stanisław Kuśtyka, przedstawiciel Komendy Głównej P S P Jan Tajduś, przedstawiciel Komendy Wojewódzkiej P S P Bogdan Malinowski, przedstawiciel Związku O S P Władysław Kucharski, przedstawiciele władz samorządowych powiatu i gminy, przedstawiciele władz strażackich powiatowych i gminnych, poczty sztandarowej, delegacje jednostek O S P oraz licznie zgromadzeni mieszkańcy. Ze względu na niesprzyjającą pogodę po uroczystościach kościelnych dalsze obchody odbyły się na sali, no co poważnie zakłóciło ustalony wcześniej harmonogram ceremonii. Kluczowym elementem uroczystości było nadanie jednostce medalu honorowego imienia Bolesława Chomicza, odznaczeń strażackich oraz dyplomów uznania od prezesa Zarządu Głównego O S P P Waldemara Pawlaka dla druhów Szlajerki Andrzeja i Ścibora Józefa. Ponadto jednostka otrzymała order przyznany przez władze Małopolski za wzorową działalność na rzecz społeczności lokalnej oraz dyplom uznania i listy gratulacyjne od władz samorządowych i strażackich. Po oficjalnych uroczystościach wszyscy zgromadzeni zaproszeni zostali na poczęstunek i zabawę taneczną. Jednym z punktów programu obchodów studwudziestopięciolecia było spotkanie seniorów Dolnego Przedmieścia, to jest mieszkańców, którzy ukończyli siedemdziesiąt pięć lat. Spotkanie to odbyło się dziewiętnastego marca i przerosło nasze <clears throat> zamierzenia, bowiem uczestniczyło w nim około sto osób. Spotkanie umiliła swoim występem orkiestra O S P pod dyrekcją Zygmunta Rozuma w pełnym czterdziestopięcioosobowym składzie oraz młodzi tancerze Sokoła. Podziękowaniu nie było końca, dlatego zarząd postanowił kontynuować w latach następnych takie spotkania i w tym roku odbyło się ono dziesiątego lutego. Aktualny stan osobowy naszej jednostki przedstawia się następująco. Członkowie czynni, stan na w dniu poprzedniego zebrania sześćdziesiąt dwie osoby, stan w dniu zebrania dzisiejszego sześćdziesiąt pięć osób, przybyło trzy osoby. Członkowie wspierający honorowi bez zmian, drużyny, członkowie drużyn młodzieżowych dziewczęta dziesięć i przybyło dwie, czyli dwanaście osób. Przybyli druhowie Jania Michał, Wicenciak Tomasz oraz powróciła do jednostki po dłuższej przerwie Czepla Agnieszka. Aktywność jednostki O S P. Załącznik numer jeden obrazuje ilość wyjazdów do zdarzeń oraz uczestnictwo w nich strażaków jednostki. Poza, jak wynika z tego załączenia, załącznika, tych wyjazdów przybyło w stosunku do roku ubiegłego, szczególnie jeśli chodzi o wyjazdy do pożarów, odnotowaliśmy dziewiętnaście wyjazdów. Poza uczestnictwem w likwidacji zagrożeń jednostka aktywnie uczestniczy w zabezpieczaniu imprez sportowych organizowanych przez R K S Orzeł i Motosport Myślenice. Strażacy naszej jednostki, podobnie jak w latach poprzednich, uczestniczyli w akcji krwiodawstwa. W akcji wzięło udział dziewięciu druhów: Sroka Tadeusz, Talaga Zbigniew, Leśniak Marek, Sopiak Paweł, Szklarz Grzegorz, Rapacz Marcin, Rapacz Grzegorz, Nowak Sławomir i Małysz Piotr. W sumie strażacy oddali dziesięć i cztery dziesiąte Dobrze? A no to dobrze, dobrze. W sumie oddano dziesięć i cztery dziesiąte litra krwi. Ponadto pięciu strażaków, dwie dawców szpiku kostnego. Za zasługi w dziedzinie krwiodawstwa druh Tadeusz Sroka otrzymał złotą oznakę honorowego dawcy krwi, a na dzisiejszej uroczystości oznaczenie to otrzyma druh Zbigniew Talaga. Może od razu poproszę yy, starostę i naczelnika o przekazanie, wręczenie tego odznaczenia. Dziękuję bardzo. Nasi strażacy uczestniczyli także w uroczystościach państwowych jedenastego i trzeciego listopada i trzeciego maja, w uroczystościach kościelnych jak Wielki Piątek, Wielka Sobota, czyli czuwanie przy Grobie Pańskim, Wielkanoc, trzeciego maja i Boże Ciało. W uroczystościach strażackich jak czwartego maja Świętego Floriana strażacy wraz z rodzinami w sumie pięćdziesiąt osób uczestniczyli w ogólnopolskiej pielgrzymce strażaków do Łagiewnik. Tradycyjnie urządzamy Świętego Mikołaja dla dzieci strażaków i sympatyków oraz spotkania z okazji Święta Strażackiego w dniu Świętego Floriana. Dzięki zaangażowaniu sympatyka Jana Pitaka jednostka posiada swoją stronę internetową, gdzie są zamieszczane bieżące informacje o działalności jednostki. Redaktorowi Janowi Pitakowi w imieniu zarządu składam za tę bezinteresowną działalność serdeczne podziękowania. Szkolenia i badania lekarskie. Aktualne badania lekarskie uprawniające do prowadzenia działań ratowniczych posiada trzydzieści osiem strażaków. Przeszkolenie piętnaście, pierwszego stopnia posiada trzydzieści pięć strażaków. Szkolenie ratowników medycznych dziesięć osób, naczelników jeden. Uprawnienia do kierowania pojazdami uprzywilejowanymi posiada dziewięciu kierowców. Jest to ilość znacznie przekraczająca normatyw J dwa.
Który wynosi czterech kierowców. Zawody sportowo-pożarnicze. W roku dwa tysiące dwunastym odbyły się tylko zawody młodzieżówek na szczeblu gminnym i zawody Old Boy.
Jutek, nie masz kawy.
W zawodach młodzieżowych drużyn pożarniczych uczestniczyła drużyna dziewcząt, która zajęła czwarte miejsce.
Nie.
W zawodach Old Boyów nie startowaliśmy. Działalność zarządu. W dniu dwunastego lutego dwa tysiące jedenastego został wybrany zarząd w składzie: prezes Edward Łapa, wiceprezes naczelnik Sroka Tadeusz, zastępca naczelnika Adam Mścisłowicz, sekretarz Pitak Irena, skarbnik Anna Opydo, gospodarz Wiesław Płatek, kronikarz Mazur Edyta, członkowie zarządu Halaga Zbigniew, Murzyna Aleksander, Łapa Zbigniew, Leśniak Marek oraz komisyjna rewizyjna w składzie: przewodniczący Józef Łachut, sekretarz Sławomir Nowak, członek Krzysztof Szmarz. Do chwili zebrania zarządu komisja rewizyjna działa w niezmienionym składzie, z tym, że z powodu czasowego wyjazdu za granicę obowiązki gospodarza przejął Małysz Piotr, który będzie uczestniczył w posiedzeniach zarządu bez prawa głosu czy podejmowania uchwał. Zarząd w dwa tysiące jedenastym odbył, dwunastym, przepraszam, odbył dwanaście protokołowanych posiedzeń, a komisja rewizyjna dwa posiedzenia. Przedmiotem obrad zarządu były między innymi następujące sprawy: organizacja uroczystości strażackich, jak sto dwudziestopięciolecie powstania jednostki, Opłatek dwa tysiące dwanaście, Święto Strażaka w Dniu Świętego Floriana, Święty Mikołaj dla dzieci strażaków i sympatyków, spotkanie z seniorami, udział w uroczystościach organizowanych przez sąsiednie jednostki, rozprowadzania dnia kalendarzy i zbiórki uliczne, sprawy remontowe i zakup sprzętu i wyposażenia, sprawy dotyczące gotowości bojowej, jak badania lekarskie, szkolenia i zawody. W posiedzeniach zarządu zawsze uczestniczyła ilość członków zarządu zapewniająca podejmowanie uchwał. Rozliczenie z planu działalności za dwa tysiące dwunasty rok. Planowano przyjęcie pięciu nowych członków, przyjęto trzech. Liczba posiedzeń zarządu planowano dwanaście, odbyło się dwanaście, komisji rewizyjnych dwa, odbyły się dwa. Zakupy sprzętu pożarniczego i umundurowania zrealizowano w stu procentach. Działania w zakresie prac społecznych, działalności kulturalnej, wychowawczej i sportowej oraz inne formy współdziałania zrealizowano planowane remonty. Wymieniono instalacje na głównej sali, a więc tu, gdzie siedzimy, Na instalację nawiewną oraz y, wymieniono grzejniki i instalacje w ubikacjach i w kuchni. Wymieniono boazerię, wymieniono drzwi na salę główną, wymieniono kilka okien, co zresztą nie było w planie, ale z uwagi na ich stan zniszczenia y, musieliśmy podjąć to działanie. No i tą aranżację zewnętrzną, o której mówiłem, również wykonano. Szkolenia podstawowe na plan sześć strażaków, sześć strażaków, przeszkolono pięciu, nie przeszkolono, co planowano, jednego naczelnika z uwagi na brak kursu. Na zakończenie pragnę podziękować burmistrzowi Myślenic, a ponieważ do chwili obecnej go nie ma, to sądzę, że przekaże mu to podziękowanie sekretarz za wsparcie finansowe, które w dwa tysiące dwunastym wynosiło trzydzieści dwa tysiące osiemset dwadzieścia dwa złote, w tym dotacja na zakup drzwi garażowych piętnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt siedem, refundacja kosztów zużycia oświetlenia i ogrzewania części bojowej pięć tysięcy czterysta czterdzieści, inne wydatki jak paliwo i części zamienne szesnaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Komendantowi powiatowemu P S P dziękuję za dotację na zakup sprzętu w kwocie pięć tysięcy pięćset złotych, w ramach której zakupiono dwa sygnalizatory bez ruchu, jedno ubranie specjalne, pięć chrom. Dziękuję staroście powiatu myślenickiego za dotację w wysokości pięć tysięcy złotych, w ramach której zakupiono agregat oddymiający.